Cześć, ja nazywam się Artur Spelson i bardzo miło jest mi widzieć Ciebie tutaj na tym kanale po raz kolejny, jak co czwartek. I co ja miałem teraz powiedzieć? A, miałem Ci powiedzieć o tym, że fajnie, że znalazłeś na to czas, by obejrzeć to krótkie wideo, bo ten film będzie traktował właśnie o czasie i o tym, że tak często nam go brakuje. A jeżeli chodzi o tę kwestię, można powiedzieć, przyznaję się, jestem mistrzem w po prostu trwonieniu swojego czasu. Jeżeli też tak masz i poszukiwanie czasu w twoim życiu zajmuje ci bardzo dużo czasu, no cóż, ten film z pewnością będzie dla ciebie. Teraz takie intro zrobimy. Ja tutaj sobie gadam, że jest intro, tak, nie mam lepszego pomysłu na intro. Wjechały właśnie napisy, teraz widzisz, o co kaman. No, myślę, że możemy przejść już do sedna. Propos znajdywania czasu. Czasu się nie szuka. Czas się robi. I usłyszałem to kiedyś od człowieka mądrzejszego ode mnie. Prawdopodobnie był to jakiś coach z wielkimi zasięgami, dużą społecznością i zasobnym portfelem. Pomyślałem sobie wtedy, że facet może mieć rację. W końcu musiał sobie zrobić. Oj, spaliłem. Właśnie, chodzi o to. Czas się robi. Spaliłem? Nie spaliłem, dobrze. Ja to powiedziałem już chyba wcześniej. No nic. Tak to właśnie wygląda, kiedy się nagrywa na setkę. Dzisiaj przychodzę do Ciebie bez żadnego skryptu, ponieważ rzecz, którą chcę się z Tobą podzielić, jest bardzo ważna i praktykuję ją już od dłuższego czasu. A znalazłem ją gdzieś w YouTubach, w jakimś słuchowisku albo audiobooku. Mniejsza z tym. O co chodzi? Żeby zrobić ten czas, musisz się nauczyć, jak ten czas właśnie sobie ogarniać. Wychodzi na to, że my, ludzie, którzy mają problem z czy to planowaniem, czy ustalaniem priorytetów w ciągu swojego dnia, trwonimy ten czas na bzdety, na bzdury. Wiąże się to z zaburzoną relacją z czasem właśnie. I jedna rzecz, która stosowana choćby raz w tygodniu może poprawić twój, tudzież twoją relację z czasem, <clears throat> sorry, jest mega prosta.
Nie będę budował dalej tutaj napięcia. To jest 3, nie 2. 2 godziny. Raz w tygodniu, co najmniej. Najlepiej gdybyś spróbował zrobić to 2-3 razy w tygodniu. W te 2 godziny musisz wykonać 4 zadania. Te 2 godziny dzielisz sobie na odcinki czasowe po 30 minut. W te 30 minut musisz zająć się tym, co sobie postanowiłeś, że zrobisz. I teraz ważny disclaimer. Tutaj jest jedna opcja, o której trzeba powiedzieć zaraz na wstępie. Po 30 minutach, bez względu na to, czy coś skończyłeś, czy nie, po prostu zostawiasz, przenosisz się do następnego zadania. Zadania ustalasz sobie z góry i są to zadania, które ty sobie wybierasz. Może to być, nie wiem, umieszczenie postu na Instagramie, przeczytanie książki, zrobienie treningu, czy ogarnięcie szafy. Mamy 4 zadania, mamy 4 zadania. I co? I w tym momencie czas start. No dobra, ale jak ma to ci pomóc? O co chodzi w tym ćwiczeniu? I czemu moim zdaniem jest ono fajne? Ano jest fajne dlatego, że właśnie uczysz się relacji ze swoim czasem. Będziesz w stanie zauważyć, jak wiele jesteś... Będziesz w stanie zauważyć, jak wiele jesteś w stanie zrobić. Piękne, po prostu ja buduję najlepsze zdania. Ale wiesz, o co mi chodzi? W krótkich odcinkach czasowych jesteś w stanie wykonać naprawdę dużo pracy. To jest całe sedno tego zadania i dlatego jest one godne polecenia. Po prostu to ćwiczenie zmienia ci całe spojrzenie na twój właśnie czas. Hej, no czy nie jesteś w stanie zrobić półgodzinnego treningu? Czegoś dla siebie? Czegoś, po czym stwierdzisz, że wow, to zajęło mi naprawdę niewiele czasu, a czuję się ze sobą lepiej. Kolejna kwestia, jeżeli nie jesteś przekonany do tego ćwiczenia, ponieważ nie masz czasu, ustal sobie, zapisz czy to w planerku swoim, jeżeli masz planerek, jeżeli nie masz, to jest naprawdę dobre narzędzie. Warto sobie zaplanować i swój dzień, i swój tydzień. I teraz, jeżeli w któryś dzień przy weekendzie zdecydujesz się właśnie na to ćwiczenie, poświęcając 2 godziny swojego cennego czasu, będziesz w stanie zauważyć, w jak krótkim czasie jesteś w stanie wykonać te rzeczy, na które naprawdę nie masz ochoty, nie masz czasu albo nawet nie chcesz znaleźć tego czasu. I teraz świetnym narzędziem, które będzie Ci w stanie pomóc właśnie w wykonaniu tego ćwiczenia, jest aplikacja, która nazywa się Forest i wygląda to coś w ten sposób. Gdybym sobie kliknął tutaj, zaczęłoby mi automatycznie odliczać 30 minut, prawda? I po 30 minutach przychodzi mi powiadomienie, że ten czas minął.
I ja w międzyczasie mam zasadzone drzewko, czyli mam też dowód na tą swoją aktywność, a przy okazji dzięki tej aplikacji po prostu zostaję skupiony na zadaniu, które sobie wybrałem do wykonania, które po prostu, nie wiem po co to mówię, to już nie trzeba nic mówić. O aplikacji Forest więcej wspominałem w ostatnim filmie, w Przekozakach Miesiąca. Możesz sobie sprawdzić, o co kaman z tą aplikacją. Chodzi o to, że mamy naprawdę wiele narzędzi, ale pytanie, czy jesteśmy w stanie połączyć je i czerpać z nich takie korzyści, które będą dla nas jak najlepsze. Wydaje mi się, że właśnie z tym ćwiczeniem aplikacja Forest działa naprawdę świetnie. Jest to sposób na po prostu ogarnięcie swojego czasu. A z zaoszczędzonym czasem, z tym czasem, który zarobiłeś, zrobiłeś, będziesz mógł zająć się rzeczami, które naprawdę cię jarają. Bez tego poczucia z tyłu głowy, że coś zostało zaniedbane, że jesteś z jakąś rzeczą w plecy, że jakieś zadanie nie zostało wykonane. Na dzień dzisiejszy staram się wykonywać to ćwiczenie codziennie, a to dlatego, żeby właśnie zwiększyć swoją świadomość mojego czasu. Na dzień dzisiejszy mam świadomość tego, że właśnie marnuję swój czas na coś, co jest dosłownie bez sensu. Na czynność, która przejada mój czas. I tym samym nie wykorzystuję go na jakąś produktywną rzecz, która, nie wiem, mogłaby popchnąć ten kanał do przodu. I tak w tym momencie zastanawiam się, czy jest jeszcze coś do dodania, czy po prostu, no myślę, że nie ma nic więcej do dodania. Temat został wyczerpany. To od ciebie zależy, co zrobisz z tą wiedzą, która właśnie trafiła do ciebie. Tutaj, poprzez ten kanał, który prowadzę ja, Artur Spelson. Pożegnam się z tobą w tym momencie i zaproszę na kolejny epizod Sztuki Bycia Mężczyzną już za tydzień w czwartek. Pewnie wieczorową porą, bo no hej, zazwyczaj nie mam czasu, żeby posklejać to wszystko i dostarczyć do ciebie na jakąś konkretną godzinę. Tak. Cześć. Idę robić.